Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo Was gorąco witam w Adwencie. Pierwszy dzień Adwentu. Niektórzy z nas już byli na roratach albo wybieramy się na roraty i chcemy się całym sercem przygotować na Boże Narodzenie. Posłuchajmy dzisiejszej Ewangelii. Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Chciałbym, żebyśmy zatrzymali się na tych słowach. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł do mojego serca. Panie, nie jestem godzien, aby było Boże Narodzenie, abyś dla mnie stał się człowiekiem. Nie jestem godzien tego. To jest coś, co w naszym sercu bardzo często przyjmuje zupełnie odwrotną postawę. Ja jestem godzien. Inni nie są godni. Nie są godni muzułmanie, nie są godni jawnogrzesznicy, ale ja, ja jestem przecież godzien. To jest nieprawda. To, że Jezus staje się człowiekiem dla nas, żeby nas zbawić, że Bóg ogłaca samego siebie i staje się człowiekiem, nie jestem godzien o tym myśleć, nie jestem godzien na to patrzeć, rozważać tego. To wszystko jest łaską. Nie jestem godzien przyjmować Eucharystii, w której Pan Jezus jest dla mnie cały czymś materialnym. Staje się dla mnie w chlebie, nie jestem tego godzien. Zatrzymajmy się dzisiaj na początku Adwentu, że to jest całe przygotowanie do święta, do którego nie jesteśmy godni. Nie jesteśmy godni przyjąć wcielonego słowa. Nie jesteśmy godni wejść do stajenki w Betlejem. To wszystko dzieje się dlatego, że to jest łaska. Bóg nas do tego uzdalnia, to On nas zaprasza. Na Jego słowo to jest możliwe, nie z powodu naszej godności. Nasza modlitwa, jaką możemy powiedzieć, to tylko za setnikiem. Panie, nie jestem godzien. Wszystko jest łaską, mam to od Ciebie, Ty mi to dajesz. I w takim uniżeniu, że wszystko jest od Boga, aby być blisko mnie. Bóg stał się człowiekiem. I na to Wam błogosławię, na tę refleksję. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo Was zachęcam do pomyślenia o postanowieniu adwentowym. To jest teraz początek. Warto sobie coś postanowić, pomyśleć, w jaki sposób zaczynam, nad czym chcę popracować. I żeby sobie w tym pomóc, zachęcam, żebyśmy to zapisali. Zapisać możemy na przykład w komentarzu. To będzie umacniające dla innych, że zobaczymy, jakie mamy postanowienia, a jednocześnie wprost napisane, do czego będzie można wrócić, co zobaczyć i wtedy jakoś to będzie tak, że trudniej będzie z tego zrezygnować. Niech napisanie w komentarzu postanowienia adwentowego pomoże nam realizować je przez cały adwent.
Zapraszam, żebyśmy teraz pomodlili się teledyskiem Mocnym Duchu. Królestwo Światła. Bóg, światłość, która symbolizuje Adwent, przychodzi do nas na ziemię. Tu możemy kliknąć i dalej się tym pomodlić. Do zobaczenia.